Jest jeszcze ciemno, godzina 5:30 rano. Wracamy do Angkor Wat, tym razem, żeby zobaczyć świątynię w zupełnie innym świetle. Choć jest jeszcze wcześnie rano, każdego dnia przed świątynią gromadzi się tłum ludzi. I to nie jest przesada. Szacuje się, że przed pandemią nawet 2 do 3 tysięcy osób dziennie przychodziło tu o świcie tylko po to, by zobaczyć wschód słońca nad Angkor Wat. W skali roku Angkor Wat odwiedzało ponad 2 miliony turystów z całego świata. I choć nie każdy przychodzi o poranku, to właśnie wschód słońca jest tym momentem, który najczęściej widzimy na pocztówkach, zdjęciach i marzeniach podróżników. Po otwarciu granic w 2022 roku ruch turystyczny stopniowo wraca do normy, a tłumy z rana znów zaczynają przypominać te sprzed lat. Dla wielu przyjezdnych to punkt obowiązkowy.